No ciekawe, czy ta jasna siądzie, szwagra. No, murzyn dobrze. No gdzie? Siadaj, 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 siadaj. Idzie, idzie, idzie sama, no. Ach, ten murzyn. Tamto jak wysoko. Niech ich drzwi. Siądzie, teraz siądzie. Odejdź, teraz siadają nasze. To i ona siądzie. E, nie jest taka głupia, nie, nie. <laughs> Wszystko się rozwaliło, nie wiadomo gdzie. No teraz, siadać. No, no. E, zobacz, ona odcina, ona nie chce do gołębi wcale.
Ja w gołębiach chyba teraz idź.
Nie, o, idzie tam, o.
No tu.
No teraz murzyn może ich ściągnie. O tak, ładnie. Idzie z tyłu, idzie z tyłu. E, ona nie głupia jest. Nie głupia. Teraz, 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 teraz. Teraz siądzie. Patrz. E, nie. No jeszcze zawrót, zawrót. No jeszcze wrony musiały swoje zrobić, no.
No to rusz jeszcze raz.
Nie, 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 nie. Ona sama musi siąść. Ona sama siądzie.
Gdzie one są?
Jest tu. O, teraz ładnie dosiadł, dosiadł, dosiadł. No patrz, jaka nie chce siąść.
Ona na budę chyba nie umie siąść.
O, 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 pięknie. Siadła.
Siadła?
Siedzi.
No i oblatana.
Siedzi na budzie. <laughs> Jasna oblatana. A zobacz tamte. No, tamte to normalnie przy nich coś złapać.
Nie wiem, czy ich będzie widać, bo ja się odbijam cały czas. O, teraz. Będziesz się ganiał ze swoimi?
Teraz to ich samca kupię. Jak już przyszła, to już niech se siedzi. Przy tamtych to złapiesz. Przy tamtych to coś przyzwyczaisz.
Nie, no tam siedzi.
Miał kolega przywieźć, dzisiaj podpuścić, ale nie wiem. Jeszcze go nie ma. No jasna oblatana. Ale trochę cięła, nie?
No ale nie wyglądało, żeby tak bardzo walerowana była.
Ją by rozganiał, ją by dobrze rozganiał, by mówię. No tamte zobacz co robi.
Jest chyba Budapeszt też obcy jakiś, bo widzę odcina.
Może to nasz? Gdzie one są?
No tu idą. No otworzę jej ten, jeszcze do wojle, do tego idzie, do małego gołębnika. Żeby pogoda była w sobotę, to pojedziemy, kupimy samca.
Gdzie one są?
A tu już schodzą teraz, no. No więcej młodziaków teraz chodzi, dlatego tak jest.
O, dwa młode już na podłodze, tak?
Tak.
Już tata zrzucił.
A, to młodziaki wszystko.
U mnie, żeby to był, wiesz, samiec, to byś sobie wziął tego mojego. To będzie samiec.
No właśnie. No ja pojadę i kupię, co tam. O, młody, zobacz. Młody murzynek na budę.
No to ten czarny.
No widzi. Ale tam reszta chodzi młodych. Większość młodych.
Kiedy im robimy lot? Kiedy robimy im lot?
To na pięć kilometrów?
No jak? Ja mogę i dzisiaj.
Nie. Poczekamy, jeszcze dzisiaj pogoda, widzisz, chmury, będzie padać i co, będziesz puszczał ich?
Ostatnio mi tak tata podpuszczał. Się zdenerwowałem i teraz ja tak mówię, że mogę i dzisiaj, mogę i dzisiaj.
Puścimy ich na piątkę, więcej nie. Jak wrócą z piątki, koniec, koniec lotowania. To młode gołębie.
No to poszło młodym nie siedzą. Może wpuści ich zaraz.
I nie, samiec siedzi, to samica.
Tu chodzi groszek chyba w górze. To groch?
Nie. Wszystko na budę. Nauczone wszystko na budę, od maleńkiego.
A to samiec siedzi.
I tak powinno być. No jasna oblatana.
Co?
Samca kupić i będzie dobrze. Czekamy, może koledzy przywiozą te gołębie, puścimy. U nas to będzie film. Zobaczymy. Dobra, dziękujemy.